What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I
Siemanko, siemanko, K O Z I K z tej strony, handluj tym, ale to zresztą widać, e, jaki to kanał. Ale fajna lawetka. Nawet dwie widzę. Kurde, tak poza konkursem, e, zajmując się samochodami, zajmując się motoryzacją jakoś tak głębiej, zauważyłem, że zmienia się myślenie, zmienia się ten tok myślenia i podejrzewam, że inne osoby też tak mają, nie wiem, jakiś fryzjer, czy, czy, czy patrzy na fryzury ludzi, czy jakiś, no, krawiec na jakiś, nie wiem, skrojony garnitur, coś w ten deseń. Natomiast u mnie to się objawia czymś takim, że już chyba nigdy więcej nie spojrzę na samochód tak jak patrzyłem kiedyś, bo od razu się doszukuję jakichś mankamentów, jakichś, nie wiem, śladów napraw, innych tego typu rzeczy. Jakby nie mogę spojrzeć na samochód, o, fajne autko. Tylko po prostu jest już taki inny tok myślenia, inne jakieś takie e, doszukiwanie się jakiegoś drugiego dna, no różne takie inne akcje. Tak samo na tą lawetkę, bo jedna jest teraz tutaj za mną. Minąłem właśnie jakiegoś e, jeepka sobie zrzucała e, bez powietrza w kołach, a druga jedzie sobie tam przede mną, w tym korku właśnie. I tak też złapałem się na tym, że taka, szyb, taka szybka obczajka po prostu i e, ale fajny najazd, albo kto to tak spierdolił, jak tam można wjechać niskim samochodem i jakieś tak to się wszystko zmienia. No ale to już tak abstrahując całkowicie. I słuchajcie, co mi przyszło do głowy teraz jadąc w tym korku, bo w korku wiadomo, różne takie myśli chodzą po głowie, żeby po prostu oderwać się od tego i nie drzeć ryja na kierowców z przodu, którzy spowalniają jazdę w tym korku, później samemu nie znajdując się z przodu i na mnie ktoś drze ryja i to się taki, taki korkowy rytuał się po prostu robi.
Patrol motocykl po Górze Główny Admirała Józefa Utruga.
Nie no, nie przesadzaj. Gdzie motocykl o tej porze? To już końcówka września jest przecież. Eee, no i tak, przyszło mi do głowy coś takiego, co nazywa się przekrętem. Taki przekręt, którego może i ofiarą, chociaż ciężko powiedzieć, żebym padł ofiarą, e, bardzo ciężko nawet. Natomiast była taka próba podjęta i jako ciekawostka, to jest taka rzecz już znana od dość dawna, jeżeli chodzi o zbijanie ceny z samochodu używanego, no w nowym, nie wiem, czy to działa, raczej nie. E, I generalnie utarło się, że to powiedzmy handlarz, czy, czy ktoś, kto się tym zajmuje, to jest taka gnida, która na siłę chce jakoś tutaj przekręcić prawilnego obywatela, e, czy też tam obywatelkę, taką osobę, która jest Bogu ducha winna i nieświadoma i w ogóle, i to ten handlarz chce zrobić kogoś w ciula. No nie zawsze tak jest. Ja tak powiem z doświadczenia, że nawet dość często ktoś próbuje robić jakieś takie dziwne podjazdy, dziwne akcje i tutaj o takich dwóch sytuacjach.
Pierwsza sytuacja, która teraz w sumie wpadła mi jeszcze do główki, to koszą trawę, kurde, ale niech nie koszą mi samochodu. Jakiś kamień właśnie odprysł. E, no dobra, pierwsza sytuacja. Przyjeżdża do Was klient na plac, tak jak do mnie powiedzmy, czy, czy też na posesję, na prywatną. Ja generalnie jestem za tym, żeby jakby dać swobodę takiej osobie, bo ja też lubię po prostu mieć święty spokój, nie lubię, jak ktoś nade mną stoi, zwłaszcza jak jedziemy powiedzmy we dwóch, we dwie osoby, czy też jadę z kimś, a tu mi się trzecia głowa po prostu, wiecie, stoimy sobie, nie wiem, e, dajmy na to przed maską, jeden tu, drugi tu, a tu kurwa na środku ktoś się wtrynia, po prostu jest trzecia osoba i na siłę tam próbuje coś podsłuchać, o czym rozmawiamy, czy, czy, czy też coś tam pokazywać, tłumaczyć. No. Ja lubię sobie stanąć gdzieś tak, tak ja robię w każdym razie, stanę sobie gdzieś tam w jakiejś odległości, tak żeby po prostu tym osobom, które oglądają ten samochód, jakiś komfort dać. No i wiadomo, jestem do dyspozycji jakby w ten sposób. W pierwszej takiej jakby fazie takiego kontaktu klienta z samochodem, z takim świeżym samochodem, którego nigdy wcześniej nie widział, no to to jest troszeczkę inaczej, bo tutaj raczej staram się być tak bliżej, żeby po prostu momentalnie na jakieś takie pytania odpowiedzieć. Natomiast ja jestem zdania takiego, że jeżeli ktoś przez tam parę minut już zadaje mi jakieś pytania, a od czego to, a od czego tamto, od czego siamto, no to później trzeba mu dać troszeczkę luzu, takiego dystansu, żeby no, mógł po prostu zebrać myśli, jakoś pokombinować, pomyśleć. Taki przykład nawet teraz faceta, który kupował u mnie tego Gran Espasa i um, zakup trwał trzy godziny. No bo gdzieś tam dzwonił w międzyczasie, jakieś wideo rozmowy. Ja cały czas byłem jakby w zasięgu wzroku. W tej pierwszej fazie właśnie byłem bliziutko, natomiast później już tak jakby, no wiadomo, ja mu już wytłumaczyłem wszystko to, co chciałem. Pokazałem, co jest w samochodzie, co nie gra w samochodzie, co, co może nie grać. Powiedziałem już jakby swoje, reszta, no to były jakby jego takie indywidualne rozkminy, przemyślenia i tak dalej. Czyli no uważam po prostu, że w takim, no przeszkadzałbym tylko. Jeżeli miał jakieś pytania, no to wiadomo, podchodził i tak dalej. Ale zdarza się też tak, że ja takiego klienta po prostu albo z braku, może nie czasu, czy, czy, czy coś, tylko właśnie też z takiego, um, z takiej, obdarzam taką dozą zaufania i oglądajcie sobie.
Prace drogowe
Bo jestem zdania, że po prostu nikt nic tam nie zakosi z samochodu, e, jakoś specjalnie nie zepsuje. Natomiast tutaj trzeba bardzo, bardzo uważać, bo zdarzyła mi się taka sytuacja, e, to w sumie nie raz, ale to jest taka na, najbardziej, najjaskrawsza sytuacja z tych wszystkich, które teraz ogarniam pamięcią. Kiedy przyjechał sobie facet oglądać samochód pod tytułem Renault Kangoo, tam dwa tysiące czwarty czy piąty rok, jeden dziewięć D C I. I ten kangurek, miałem wtedy dwa. Jeden był taki osobowy, drugi to była taka wersja ta przedłużana z tą, z tą dłuższą paką. I on akurat oglądał tego osobowego, chyba.
I przyjechał sobie, no dobra, idź oglądaj. Ja po tam paru minutach podchodzę do faceta, maska już oczywiście do góry. No nie wiem, ja zwykle rozpoczynam oględziny samochodu od tej zewnętrznej strony. Natomiast tutaj facet twierdził, że on jest oczywiście fachowcem, mechanikiem, dla niego to jest najważniejsze. No dobra, każdy ogląda to, na czym się zna, chociaż jak gdybym był mechanikiem, to oglądałbym raczej rzeczy, których ja mechanicznie nie dam rady ogarnąć, tak? Eee, tak samo lakiernik, no lakiernik wiadomo, obejrzy sobie z zewnątrz, tym, że on ma świadomość, że no dobra, są jakieś tam niedoskonałości, ale to sobie ogarnę. No i tak to według mnie działa, ale no ten facet generalnie podniósł sobie tą maseczkę, maska tam jest otwierana tak jak w B M W, powiedzmy, w jakimś starszym, czy, czy, czyli odwrotnie niż w nowoczesnych samochodach, o tak, czyli od siebie jakby. No i się okazuje, że samochód kopci. Kurwa mać, no ale nie kopcił przecież. No i o co tutaj chodzi? On faktycznie jakoś tak nierówno zaczął pracować, coś się dzieje i facet na siłę próbował tutaj wcisnąć, że no bo tutaj jest jakaś taka usterka, tutaj coś nie gra i, i no wiecie jak to wygląda, tak? Zaczął się ten taki taniec klienta ze sprzedającym i w tym tańcu ten klient chciał ewidentnie pełnić rolę prowadzącego. No ale sobie tak myślę, no kurwa, no wszystko było ok, no to no, no dobra, no może stać się wszystko w każdej chwili. Natomiast stwierdziłem, no dobra, no nie pasuje Ci ten samochód, no to tego nie kupuj. Po prostu no dzięki, cześć, nie? Zobaczymy co tam jest, ogarniemy i, i tyle, no przyjedzie następny klient. I to było takie podejście takie dość na luzie, które mnie troszeczkę uratowało. On strasznie naciskał, że tam coś nie gra, tam na pewno jest coś z wtryskami, tam jest coś tam, coś tam, coś tam. No okej. Ostatecznie facet pojechał, ale bardzo naciskał na zakup tego samochodu. I ja się tak zastanawiam, na cholerę ci w sumie zepsuty samochód. Skoro ty twierdzisz, że on jest rozdupcony, no to po co ci coś, co nie działa, tak? No ja generalnie, jeżeli już tam coś odkryję, że coś nie gra, coś, co mi jakby przeszkadza, no to ja tego nie chcę kupić, no bo po co mi przywożenie sobie na, na plac problemu? Jakby miałem mało, tak? Także olewam temat. A ten tak próbował takimi podjazdami strasznie jakby zbić cenę, znegocjować cenę, bo tam jest usterka, ble, ble, ble. Co się okazało po jego odjeździe? Po sprawdzeniu tego wszystkiego, coś tam nie grało po prostu przy jakichś rureczkach, tak to powiedzmy oględnie. Że coś za słabo jakby wpięte, coś tam nie, nie ten. Okazało się, że ten nasz zawodnik magik e, zamienił podciśnienia jakoś. No już nie będę tutaj wchodził w jakieś takie arkana techniczne, bo sam generalnie nie pamiętam. Natomiast wyglądało tak, że coś jest tak na pałę, po prostu jakby wyszarpane i włożone w inne miejsce, jakiś przewodzik. E, no i od tego samochód kulawo pracował. Czyli facet po prostu generalnie chciał zrobić wciula, czyli sam spowodował usterkę, którą podejrzewam po wyjeździe ode mnie za bramę stanąłby sobie gdzieś tam na poboczu, zadowolony z dobrego dla niego zakupu i otworzyłby sobie maskę, zmieniłby sobie te dwa przewodziki i pojechałby zadowolony i szczęśliwy do domu.
Czy to jest uczciwe? Nie. Czy to jest fajne? Nie. Czy to jest wkurwiające? Tak. Bo to była taka, tak, taka nauczka, żeby jednak do końca ludziom jakby nie ufać. Nie ufać i taka lekcja, która, no wiadomo, odebrana już była kilkukrotnie, natomiast teraz jako takie przytoczenie przykładu, no to ona się sprawdza bardzo dobrze. I teraz jest to jakaś taka doza zaufania dla klienta coraz mniejsza jakby. Czyli ja po prostu nie pozwalam sobie na to, żeby ktoś przyjechał w momencie, kiedy mnie nie ma, już tam coś robił. Ja też staram się po prostu, jeżeli ktoś już tam dojeżdża, żeby się kontaktował, żebym już od razu, od samego wyjścia był jakby przy kliencie. E, tudzież też wiadomo, no samochód, jeżeli jest jakiś tam zakluczony, zamknięty, no to też jakoś tam nic specjalnie nie zrobi wewnątrz, tak? Żadnej takiej usterki technicznej nie spowoduje. Natomiast jest różnie, no. Naprawdę bardzo różnie. Ktoś może się nawet, nie wiem, opierać jakąś kurtką z jakimiś zamkami, a, a lakier ładny czy coś. I to są takie rzeczy, gdzie trzeba tak naprawdę pilnować, bo swojego nikt nie dopilnuje lepiej niż ty sam. Czyli taka po prostu mała lekcyjka, żeby uważać na to, uważać na ludzi i też ich nie obdarzać jakimś takim bezgranicznym zaufaniem, bo to się źle kończy. I sprawa numer dwa, ta, która jest w sumie taką, taką sprawą kluczową. To taki przekręt pod tytułem pieniężnym. Ja się śmieję, bo to jest taka sprawa dość świeżutka, która mi jakby przypomniała o, czym, o tym, że istnieje coś takiego. I to się też często przypisuje właśnie handlarzom, że tam kombinują jakieś takie tego typu rzeczy. I w skrócie, co to miało być? Samochód, klient przyjeżdża do mnie obejrzeć samochód. Samochód wystawiony za osiem tysięcy dziewięćset złotych. Taka była cena na nim. Moim zdaniem cena była naprawdę mega fajna, bo to było autko od no, takiego powiedzmy znajomego rodziny, które było praktycznie w każdym calu dopieszczone. I to był samochód, który nie, że ktoś sprzedawał, bo musiał, tylko po prostu bo chciał, bo miał już drugi samochód. Ten zresztą stał tam chyba z cztery miesiące tak naprawdę nieruszany na parkingu ze względów jakichś tam zdrowotnych. No i autko, no prima sort. Cena też naprawdę fajna, bo moim zdaniem taka może nie jakaś okazyjna, natomiast taka poniżej takiej średniej ceny rynkowej jeszcze odrobinkę. Czyli taka jak najbardziej do przełknięcia. osiem tysięcy dziewięćset, dobra, przyjeżdża facet, tak naprawdę pierwszy oglądający ten samochód. Z niedalekiej miejscowości. I teraz tak, ogląda ten samochód, wszystko fajnie, pięknie. E, no wiadomo, no się naoglądał, tam z godzinkę postał, czy z półtorej też. No i stwierdzi, że on by go wziął. No to super. No i dochodzi do jakby negocjacji ceny, co jest w ogóle no kuriozum, ale, ale okej. No i osiem tysięcy dziewięćset. No i on tutaj ustaje, coś tam jeszcze o siedem i pół rzucił. Mówię, nie no nie przesadzajmy, familiady dzisiaj nie ma. E, I To była jakby taka luźna propozycja, no dobra, okej, okej. I mówi, że ma jakieś tam ograniczone środki finansowe. Mówię, no panie, dobra, no każdy ma, tak? Ja jak coś kupuję, no to też mam ograniczone środki finansowe i to dość mocno zwykle. Tak więc z jednej strony to rozumiem, z drugiej strony no to jest taki problem, z którym można się uporać przez kupno po prostu tańszego samochodu, bo to był akurat tam poliftowa Mazda sześć, natomiast gdyby kupił sobie taką przedliftową, no to jeszcze by mu zostało i można to rozwiązać? Można to rozwiązać. Samochód bardzo podobny, z tym, że tańszy, tak? I ja zrobiłbym to w ten sposób, gdybym naprawdę nie miał kasy. Bo po co się ładować i wyładowywać każdą złotówkę, wziąć sobie portfel i go tak wytrzepać całkowicie z każdego grosika na samochód, skoro można mieć jakiś zapas finansowy. No ale nie moja sprawa, okej. No i mówię, dobra, okej, facet, jeżeli masz przyjechać faktycznie, jeżeli chcesz go kupić, to zróbmy tak, że już z bólem serduszka, ale osiem tysięcy dwieście złotych. Z tego względu, że on kupuje samochód za osiem tysięcy dwieście, czyli osiem tysięcy dwieście wybębnia z portfela, ale tak naprawdę tak jakby kupił ten samochód za osiem koła. Dlaczego? Bo ja wystawiając fakturę, no to on wiadomo, nie musi iść do skarbówki. Ten samochód jest liczony tam chyba z, z, no nie wiem, ponad dziesięć tysięcy na pewno, no to przy dziesięciu tysiącach, no to akurat te dwie stówki to jest jakby skarbówka, tak? Czyli on jest tak naprawdę, tak jakby kupił go za osiem tysięcy od osoby jakiejś tam, nie wiem, ziutka jakiegoś prywatnego. No on jakby tego nie mógł pojąć, coś tam, coś tam w końcu stanęło, że tam osiem tysięcy sto złotych, już mówię, dobra, niech będzie. Ale co? Facet mówi, że no bo on musiałby przyjechać z żoną, bo przyjechał teraz swoim samochodem i, i, i nie miałby jak go zawieźć. Mówię, no ale no gdzie jest problem? Wsiadam z tobą w ten samochód. Eee, ja tak naprawdę, no taksówką może bym nie wracał, ale na lawetę też nie, nie miałbym, no bez sensu brać ten samochód jego na lawetę. Natomiast mógłbym sobie w trzy minuty zorganizować drugiego kierowcę, pojechać do niego na dwa samochody, zostawić mu tą Mazdę, spisać kwity, zabrać gotóweczkę, wrócić do domu, dziękuję, cześć. Miałby po prostu samochód z transportem do, do siebie na posesję i, i tyle. No ale tutaj się zaczęło takie wykręcanie, że dzisiaj nie, bo coś tam, bo on jeszcze musi gdzieś tam pieniądze odebrać, bo, bo, bo coś, nie? Tak jakby na szybko wymyślona taka wymóweczka. No dobra, spoko. I on wkleja tutaj gdzieś jakby kawałeczek z es em es-a, który dostałem następnego dnia już tam gdzieś około, nie wiem, dziesiąta trzydzieści czy coś koło tego. No i es em es, no widzicie mniej więcej jak wygląda. Smutny, rozżalony facet, bo jednak nie udało mu się uzbierać takiej kwoty. No myślał, że ma więcej, nie ma tyle. I, i tutaj jest cały klucz, cały klucz tej historii, bo to często występuje. Często występuje, może ja nie miałem akurat zbyt dużo takich przypadków, natomiast wiadomo, ja już, ja to traktuję bardziej na chłodno, jako osoba, która się tym zajmuje, tak jakby nie patrząc zawodowo. Natomiast gdybym był osobą prywatną, no to ja już pewnie w myślach wydałbym te pieniądze.
One by już były wydane i przehulane, po prostu już bym sobie drugiego samochodu szukał, e, nie wiem, dzwonił po kumplach, że kurwa, samochód wczoraj sprzedałem, w sensie dzisiaj. Jutro gościu przyjeżdża z gotóweczką, będzie tam pieniążków dużo i w ogóle fajnie, pięknie. I dostając takiego es em es-a jak ten, dnia następnego, no to taka prywatna osoba się naprawdę, z jednej strony to jest taka gorycz, takie, takie rozgoryczenie, wkurzenie i tak dalej. Natomiast z drugiej strony to jest takie psychiczne nastawienie, takie zakotwiczenie jakby, e, zakotwiczenie tej ceny, bo z jednej strony osiem tysięcy dziewięćset była wystawiona, natomiast te rozmowy, no to osiem tysięcy sto złotych powiedzmy. Czyli ja już w głowie powinienem mieć, że ja nie chciałem za niego osiem tysięcy dziewięćset, tylko chciałem osiem tysięcy sto.
Trzymać dojazd sześćset metrów.
A od ośmiu tysięcy dziewięćset do siedmiu tysięcy sześciuset złotych to jest droga, naprawdę to jest taka przepaść, nie? Ale od ośmiu tysięcy stu do siedmiu tysięcy sześciuset to już jest taki mniejszy skok, nie? Czyli generalnie, kurde, wczoraj miałem osiem sto, ale dzisiaj siedem tysięcy sześćset, jednak samochód będzie sprzedany, problem będzie z głowy i już jest takie jakby rozkminianie nie od tych ośmiuset tysięcy dziewięciuset złotych, tylko od tych ośmiu tysięcy stu złotych, bo tamto zostało jakby tam przykotwiczone, zakotwiczone i taką cenę mamy w główce. I tego też należy się wystrzegać. Po prostu jakąś cenę minimalną za samochód, jeżeli chcemy uzyskać i wiemy, że ten samochód jest spoko, nie musimy go sprzedawać przede wszystkim, nie jest to jakiś taki mus, że nie wiem, musimy mieć na ubezpieczenie nowego, czy tam na, na, na cokolwiek, tak? Po prostu chcemy sprzedać, ale nie musimy. To najlepiej obmyślić sobie jakąś taką zdroworozsądkową cenę i swoją główkę, swój umysł zakotwiczyć przy tej cenie, wystawić powiedzmy za to osiem tysięcy dziewięćset, tak jak tutaj w tym przypadku. No i dobra, że te osiem tysięcy dwieście to jest minimalna cena, jaką chcę za ten samochód. Od tej ceny odjąć sobie powiedzmy jeszcze stówkę, tak dajmy na to, na to osiem tysięcy sto złotych. A dlaczego odjąć tą stówkę? Bo nawet gdyby, gdybyśmy musieli, zakładając, że jest jakieś długie O C, są opłaty, tam nic nie trzeba robić przy tym samochodzie, nawet gdybyśmy musieli dać dwa ogłoszenia jeszcze przez dwa kolejne miesiące i ten samochód by nam nie zawadzał, nie przeszkadzał, to my i tak mamy zapas jakby cenowy, e, na to, że klient, który się znajdzie, da te osiem tysięcy sto złotych, no to też będzie spoko. osiem tysięcy dwieście, ja, ja już się gubię. osiem tysięcy dwieście, ale te osiem sto, gdyby ktoś od razu zaoferował tą stówkę, to sobie myślimy, kurde, ta stówka to jest i tak taka stówka awaryjna, to po co mam przez kolejne dwa miesiące dla tam stu złotych wystawiać ogłoszenia, bo może być tak, że się klient trafi następnego dnia czy za godzinę, a może być tak, że za dwa miesiące.
Nadal sześćset kilometrów na godzinę.
Czyli lepiej tą stówę jeszcze odpuścić po prostu w cholerę i go tak sprzedać. No to już oczywiście te, te, te widełki, te bariery, no to to już są indywidualne jakby i, e, ja tutaj ingerować jakoś nie mogę, bo to każdy musi sobie indywidualnie przemyśleć. E, natomiast nie jest to naprawdę głupia rzecz, ponieważ wtedy nie nadziejemy się na tą właśnie pułapkę, kiedy ktoś zakotwicza nam w główce tą cenę, czyli te osiem tysięcy sto złotych, dajmy na to, że to był poniedziałek, a we wtorek pisze, że no osiem tysięcy sto złotych nie jest w stanie dać, ale może dać siedem tysięcy sześćset.
I my się wtedy sami nie złapiemy w taką pułapkę, że odejmujemy sobie osiem tysięcy sto minus siedem tysięcy sześćset i to wychodzi nam, że to jest pięćset złotych różnicy i na te pięćset złotych machamy ręką, bo, bo w sumie samochód już sprzedany, kasa w kieszeni i tak dalej. I zapominamy o tym, że samochód wystawiony był za osiem tysięcy dziewięćset i że to nie jest pięćset złotych, tylko ta różnica jest już naprawdę gruba. Bo to jest naprawdę kupa pieniędzy, zwłaszcza przy takim handlowaniu, przy, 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 przy sprzedaży samochodu w ogóle. Tak więc to tak chaotycznie troszkę, bo ja generalnie nie lubię jakoś w czasie jazdy, muszę mieć dzień na, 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 na to, żeby gadać w czasie jazdy jak debil sam do siebie. Dzisiaj może nie mam jakiegoś specjalnego, ale przynajmniej jest nagrane, zrobione i przekazane. Także tyle ode mnie. Dzięki wielkie i do następnego.